Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Panie Wojciechu, w ubiegłym tygodniu i 2 tygodnie temu pan mnie gwałcił, proszę pana, przysyłając mi informacje o oskarżeniach pod adresem nowego marszałka Senatu.
Mm?
I ja jakoś tak niechcący uniknąłem tego tematu, proszę pana.
Tak, a on narasta, więc może dobrze, bo coraz więcej smrodu wychodzi.
A on narasta, no i myślałem, ja nie wiem, i myślałem, że pan, znaczy tak spodziewałem się, że pan się ucieszy z tego, co czynił i czyni Karol Guzikiewicz. On jest teraz radnym w Gdańsku, proszę pana, to taki działacz znany.
Mhm.
Gdańsk, Szczecin, kawał drogi. W każdym razie Karol Guzikiewicz opublikował w mediach społecznościowych taki wpis, że Grodzki bierze łapówki i powinien zostać odwołany z funkcji marszałka Senatu.
Mhm.
No i teraz, proszę pana, minęło trochę czasu i tenże radny Karol Guzikiewicz opublikował krótkie oświadczenie na temat swojego wpisu. I pisze tak. Zamieszczony post satyryczny, proszę pana, z 15 listopada na Facebooku i Twitterze został dzisiaj usunięty, mogący sugerować nieprawdziwe informacje o panu Tomaszu Grodzkim.
Mhm.
I teraz nie bardzo to mogę zrozumieć. Dlatego skierowałem sprawę do CBA o sprawdzenie informacji w celu uniknięcia pomówień. Pan tenże Guzikiewicz mówi, że to gdzie to takie tam oskarżenia? To satyra jest, proszę pana, po prostu. No i co pan na to, panie Wojciechu?
No nic, to jest nieważna jakaś osoba kompletnie.
Nie no, ważna, panie Wojciechu, bo się rozległ taki krzyk w mediach tych prawicowych, że się w głowie nie mieści, a Guzikiewicz to sławna postać z Gdańska przecież.
Rozumiem, rozumiem. No dobra, ale nie dał mi pan zdania skończyć. Otóż Guzikiewicz to jest jakaś kompletnie nieważna w tym kontekście postać. Ważną postacią jest marszałek Senatu. To jest duże stanowisko, a Guzikiewicz to tam jakiś poseł lokalnego parlamentu gdańskiego, coś takiego pan mówił, prawda? W kontekście tych dwóch postaci i dwóch stanowisk, to Guzikiewicz to jest jakaś nieważna tam coś tam z Gdańska napisało i pojechał za ostro, bo napisał, że brał łapówki, czy tam miał brać łapówki.
A nie ma na to dowodów jeszcze w ręku. I skoro nie ma dowodów w ręku, to musi słowa ostrożnie ważyć. Źle się sformułował. Powinien się sformułować. Pójdzie do sądu za to, za oskarżenie. Nie ma żadnych dowodów, a twierdzi, że ktoś bierze łapówki. Pokaż człowieku dowody. Może powiedzieć marszałek Senatu w sądzie, gdyby pozwał Guzikiewicza. Guzikiewicz, gdyby był sprytny, to by napisał, że smród wokół tego, że być może brał łapówki, jest niedobry i powinien marszałek zrezygnować ze stanowiska, wytłumaczyć się, nie wiem co tam, i w związku z tym wzywam CBA, żeby prześwietliło gościa, bo plotki na temat tego, że brał łapówki, są niedobre dla Senatu, dla Polski i trzeba sprawdzić, czy nie mają prawdy za sobą te plotki. No gdyby coś takiego, proszę pana, napisał, to byłby mądry, a tak no to pojechał pewniakiem, nie mając dowodów i potem jakiś adwokat mu wytłumaczył, stary, no nie możesz mówić, że facet brał łapówki, jeżeli nie masz na to kwitów.
No ale proszę... Ale niech pan powie, panie Wojciechu, ja nie wiem, czy to akurat w kontekście, czy tam przy omawianiu działań tego pana Karola Guzikiewicza, gdzie facet ma honor? Zamiast powiedzieć, proszę pana, po prostu, przepraszam, walnąłem, to on mówi, że to był wpis satyryczny, proszę pana.
Ale powiem panu,
Czyli to taki żart, wie pan, taki żart był.
gdzie facet ma honor. Gdzieś.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Proszę pana, no jak się jest politykiem, to bardzo rzadki jest taki przypadek, że ktoś ma honor. To można sięgać tam do Dmowskiego, wie pan, do proszę pana pianisty Paderewskiego, to byli politycy przy okazji i oni mieli honor, jeszcze wtedy honor istniał. A we współczesnej polityce to oni mają honor gdzieś, od lewa do prawa, no. Doraźne interesy się rozgrywa, kadencja jest krótka, ja nie planuję tu być na 200 lat, tylko załapię się na jedną kadencję, a potem się zobaczy, jakieś interesy się pokręci. No to z honorem człowiek się nie posługuje na co dzień w takiej pracy, jaką jest polityka. To możemy zamknąć temat Guzikiewicza i przejść do innego honoru.
Możemy, tylko, wie pan, zaraz przejdziemy do innego honoru, tylko to smutne, co pan mówi, panie Wojciechu, że nie ma honoru, obojętnie czy w polityce, czy gdziekolwiek, wie pan. No.
Wie pan, ale to też moim zdaniem nie ma męskich postaw, bo mężczyzna jak coś nawali, no upił się i tam zwymiotował komuś na dywan. No to potem przychodzi mój stary, no nie, a, przepraszam się, kupiłem ci nowy dywan, no. No zwymiotowałem ci na dywan, kupiłem ci nowy. No mężczyzna tak załatwia te sprawy, nie kamufluje tego, wiesz co, coś mi się wylało i kupiłem ci nowy dywan. No wylało mu się, technicznie rzecz biorąc, mu się wylał cały obiad. Ale no, mężczyzna dorosły normalnie bierze na klatę różne własne, proszę pana, wybryki. No po prostu bierze na klatę i to też jest działanie roztropne, bo kończy sprawę. I nie wlecze się to za panem, jak pan od razu sam to powie wszystkim. No kochani, no było tak, było niedobrze, jest mi wstyd, każdemu byłoby wstyd, gdyby coś takiego zrobił. Zwymiotowałem u kolegi, rozumiecie, zamknijmy tę sprawę, nie mówcie przy mnie, no przeprosiłem go, kupiłem mu nowy dywan, błagam was, zamknijcie tę sprawę, bo ja się strasznie wstydzę. To jest męska postawa.
To zostawiamy tego Guzikiewicza, a co pan sugerował, panie Wojciechu, o drugim honorze pan mówił, że teraz...
No proszę pana, czy honorową postawą było strzelanie w plecy przy obecności wszystkich możliwych kamer i Angeli Merkel, która patrzyła na Donalda Tuska, nie mylić z Trumpem, gdy Donaldowi Trumpowi przykładał palce w formie pistoletu w plecy? Czy to jest, proszę pana, godne zachowanie szefa Europejskiej Partii Ludowej, proszę pana?
Panie Wojciechu, luźna sytuacja, gdzieś tam się przemieszczali. Zdjęcie, wie pan, na zdjęciu coś, co wygląda na przystawienie palców dwóch czy tam trzech do pleców Donalda Trumpa, to w rzeczywistości mogło całkiem inaczej wyglądać, proszę pana.
Panie Andrzeju, ale teraz pan zamiast robić to, co pan kazał robić Guzikiewiczowi, to robi pan to, co robi Guzikiewicz.
To,
Czyli to satyryczne było. To było tam, to nie było to, co było.
bo to było satyryczne, co obraził się Trump, jakieś oświadczenie było jego biura prasowego czy kogoś takiego.
Trump tego nie widział. To jest jak przyklejanie kartki komuś do pleców w szkole podstawowej z napisem głupi. Albo kopnij mnie w tyłek. Przyklejało się kartkę kolegom do pleców, jakiemuś takiemu durnemu, co nie zauważył, że mu przykleiliśmy kartkę. To jest poniżanie tej drugiej osoby, jak się za plecami coś takiego robi, ale w ogóle czy taki pomysł, żeby się tak zachować, to jest godny i honorowy szefa jakiejkolwiek partii? No proszę pana, może w Partii Ludowej takie są standardy.
Panie Wojciechu, no nie chcę bronić Donalda Tuska, ale nie znam kontekstu, proszę pana. No różne rzeczy się mówi na przykład. No nie słyszymy, o czym tam mówili.
A to może...
No może Trump mówił coś o uzbrojeniu, o broni, o NATO, proszę pana, a Tusk powiedział to tak, jakby się czuł, jak ktoś by ci trzymał pistolet przy plecach. Na szybko tak to sobie to wymyślam, no.
Ale Tusk był za plecami Trumpa, więc nie rozmawiał z nim.
No i właśnie.
Gdyby to było twarzą w twarz, to jest wszystko w porządku być może, ale jak za plecami, to Tusk nie był uczestnikiem tej rozmowy. Trump stoi odwrócony twarzą do kogoś innego, a ten za plecami, ten...
Czyli co?
I jeszcze był dumny z tego. Donald Tusk
No, <laughs>
opublikował.
może sobie pozwalało tu Donald i tu Donald, wie pan, może takie mają stosunki między sobą.
No to jest zachowanie, proszę pana, niegodne dorosłego mężczyzny, tylko dziecinne, proszę pana. Tak to...
No dobra, to przyjmuję, że niegodne dorosłego mężczyzny, jeśli rzeczywiście nie było jakiegoś takiego kontekstu, który by usprawiedliwiał taki ruch Donalda Tuska. Zgadza się pan?
Dobra.
Teraz chciałbym o drugim honorowym człowieku, mówiliśmy o obecnym marszałku Senatu, to może o byłym marszałku Senatu.
Proszę.
Gruchnęła taka wiadomość, proszę pana, że tenże marszałek Stanisław Karczewski, który wielokrotnie podkreślał w rozmowach na przykład z protestującymi rezydentami, lekarzami rezydentami, proszę pana, i przy innych okazjach, że dla idei on pracuje i że oni też powinni pracować, a nie tu walczyć o podwyżki. Okazuje się, że kiedy został senatorem, proszę pana, poszedł na urlop bezpłatny i w skrócie mówiąc miał pracować jako wolontariusz w szpitalu, żeby nie stracić uprawnień do zawodu.
pełnienia zawodu lekarza. Też skracając sprawę, wymusił prawdopodobnie na dyrektorze szpitala, że nie był wolontariuszem, proszę pana, tylko brał pieniądze i zarobił tam w krótkim czasie 400 tysięcy. I teraz on mówi, że on nie wiedział, panie Wojciechu, że tak jest, chociaż w pewnym momencie dyrektor szpitala, w którym onże miał być tym wolontariuszem, a brał pieniądze, zwrócił się do Głównego Inspektoratu Pracy z zapytaniem w tej sprawie i otrzymał odpowiedź, że lekarz przebywający na urlopie bezpłatnym z powodu sprawowania przez niego mandatu senatora nie może celem udzielenia świadczeń zdrowotnych na innej podstawie zawrzeć umowy cywilnoprawnej z tym samym pracodawcą. I dyrektor mówi tak, 12 grudnia 2011 roku podpisana została umowa i dyrektor mówi tak, odpuściłem, nie byłem negatywnie nastawiony, bo sytuacja kadrowa w naszym małym szpitalu była fatalna i dyżury Karczewskiego były nam pomocne. Czyli niezgodnie z prawem odpuścił, a senator, proszę pana, brał pieniądze i mówi, wydawało mi się, że wszystko jest zgodne z prawem.
No proszę pana, no Senat stanowi prawo i on nie wie, czy było zgodne, czy nie było. No to jest sprawa podobna do dwóch poprzednich omówionych dzisiaj, że mężczyźni powinni stanąć w prawdzie i powiedzieć otwartym tekstem. Pan dyrektor szpitala, dobra, spowodowałem wykroczenie dla dobra moich pacjentów, zatrudniłem gościa, bo mamy braki kadrowe, przyjeżdżał, pełnił dyżury, bo potrzebował, żeby nie utracić uprawnień, no zrobiłem, proszę mnie teraz jakoś ukarać i trzeba by sprawdzić, czy to jest wykroczenie, czyli mandat i dobranoc, czy to jest przestępstwo, czyli więzienie w zawiasach. No i pan dyrektor w ten sposób sprawę miałby zamkniętą. Natomiast marszałek Senatu Karczewski miał narzędzia do zmiany tego idiotycznego przepisu. Otóż przepis, który mówi, że jeżeli jest się na stanowisku parlamentarnym, to nie można pracować. Ten przepis w kilku miejscach jest niedobry, bo uprawnienia lekarskie po 5 latach niepraktykowania wygasają. Czyli to powoduje, że lekarz nie chce kandydować na stanowiska takie, które powodują, że utraci licencję lekarską.
No i dlatego jest wolontariat, panie Wojciechu, i dlatego jest wolontariat.
Więc jako marszałek Senatu powinien zmienić te przepisy. Inicjatywa razem z kolegami senatorami czy posłami ze swojej partii mógłby zmienić te przepisy. One są dla Polski niedobre, bo lekarze nie chcą kandydować również z tego powodu, że ma kupę pracy w Warszawie w Senacie i musi się fatygować jeszcze pozornie do swojego szpitala od czasu do czasu, zrobić jakiś dyżur, żeby po pracy w Senacie, gdy już skończy być senatorem, mógł wrócić do roboty jako lekarz. Chodził do szkoły przez wiele lat, robił specjalizację i teraz z powodu tego, że jest senatorem, straci dorobek życia, przestanie być lekarzem.
Nie, panie Wojciechu, żebyśmy nie poszli w ślepą uliczkę, to jest tak, proszę pana, że można być zawodowym senatorem czy posłem A można nie być zawodowym.
No to są...
I inaczej mówiąc, pracuje pan normalnie w zakładzie pracy, na przykład w szpitalu, pobiera pan to uposażenie, czy jak to nazwać, tego posła niezawodowego, a pan marszałek raczył był, proszę pana, wziąć urlop bezpłatny i być pracownikiem Senatu, proszę pana. I tu jest pogrzebany pies właśnie. I teraz rżnie głupa, panie Wojciechu.
A no widzi pan, to tej sztuczki nie znałem i rzeczywiście w tej sytuacji muszę się przychylić, jeżeli to wszystko, co mi pan opowiada, jest prawdą, to muszę się przychylić do tego, że rżnie głupa. Bo jeżeli miałby sobie pomniejszyć pensję w Senacie, ale jednocześnie nie utracić uprawnień lekarskich, to wszystko byłoby dobrze. Ale nie zrobił tego.
Wydaje mi się, że na świecie, jakby się działo gdzieś w jakimś kraju, no, przepraszam, że to powiem, bardziej cywilizowanym niż Polska, coś takiego by się stało, to facet już by nie był ani senatorem, proszę pana, ani na żadnym ważnym stanowisku. A u nas to tak przechodzi, przechodzi i nic się nie dzieje, jeśli taka sytuacja.
Proszę pana, żeby zakończyć czymś ważniejszym od pojedynczego Karczewskiego, ja bym zmienił ten przepis. Przerwa pięcioletnia w wykonywaniu zawodu z jakichkolwiek powodów nie powinna powodować utraty licencji na sprawowanie zawodu lekarza.
Tak.
Lekarz jest dorosły, powinien sam za siebie odpowiadać, szkolić się, bo ten przepis został wprowadzony po to, żeby lekarz nie zapomniał sztuki lekarskiej swojej. Moim zdaniem pięcioletnia przerwa po tylu latach studiów i praktykowania nie powoduje, że facet przestał umieć jeździć na rowerze, bo przez 5 lat nie jeździł na nim. Niech czyta jakieś medyczne nowinki, zapoznaje się z nowymi lekarstwami w trakcie, gdy ma przerwę w wykonywaniu zawodu, ale moim zdaniem nie powinien tracić uprawnień po 5 latach, tylko odpowiadać za złe traktowanie pacjenta. Niezależnie czy była przerwa, czy nie, jeżeli jakiś błąd lekarski popełni, to wtedy kara mu grozi i powinien sam zważyć, czy po pięcioletniej przerwie nie popełnia tych błędów, czy rzeczywiście zapomniałem wszystko i muszę się douczyć.
Czy on myśli, ten pan były marszałek, że ludzie są głupi i mówi, że on nie wiedział?
Nie wiem, co myśli, nawet się nie zastanawiam nad tym.
No myślę, że spłynie po nim, jak, przepraszam za wyrażenie, jak po kaczce. Przyschnie, przyschnie, za tydzień nie będą ludzie o tym mówić, czy za miesiąc. I tyle, tak?
No to roztropnie myśli, dlatego że przeróżnych afer mieliśmy w Sejmie, odkąd prowadzimy tę audycję od kilkunastu lat.
Mhm.
Przeróżne afery wybuchały wobec różnych osób i cały czas jako społeczeństwo Rudnik plus Cejrowski mamy taki absmak, że oni tam na górze nigdy nie ponoszą odpowiedzialności. Nabroją, narobią strat, spowodują, że ktoś wygrał przetarg, to nie powinien wygrać i osobistych konsekwencji nie ponoszą, tylko polskie państwo płaci odszkodowanie za przewlekłość rozpraw. No ktoś osobiście odpowiada za przewlekłość rozpraw i nie ponosi odpowiedzialności osobistej, nie jest ukarany sędzia, który zbyt wolno toczył rozprawę, tylko jest ukarane państwo polskie.
No, nauczeni jesteśmy tego, że nie ponoszą odpowiedzialności żadnej. Karczewski też się tego nauczył, no, czyli sprawa przyschnie, tak.
Tak, i banalnie powiem, że to smutne jest, no ale na razie nie mamy na to wpływu. Dziękujemy.
Ale proszę pana, Guzikiewicz i ten i Tusk i wszyscy inni też uważają, że sprawa przyschnie. Jutro będą nowe newsy ważniejsze, wszystko przyschnie, o mnie zapomną.
Tyle dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Był to radiowy Przegląd Prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.